Dzisiaj sprawdzamy najlepsze obiektywy do portretów. Dziś Wam chcę pokazać, które obiektywy się najbardziej nadają do fotografowania portretów. Zaczynam od obiektywu osiem milimetrów, który jest ekwiwalentny do pełnej klatki szesnastu milimetrów. Żeby tym obiektywem w ogóle zdjęcie portretowe zrobić, trzeba bardzo blisko dojść do modelki. Ten obiektyw ma te cechy, że kąt widzenia jest bardzo szeroki i mocno nam rozjeżdża i wypukla zdjęcie. Następny obiektyw, który właśnie montuję, to jest dwadzieścia pięć milimetrów ekwiwalentny do pięćdziesięciu milimetrów w pełnej klatce. Ten obiektyw jest bardzo znany i ulubiony wśród portrecistów ze względu tego, że ma szerokie pole widzenia, a także jego dystorsje są bardzo mało widoczne, które można później w postprodukcji delikatnie i szybko zlikwidować. czterdzieści dwa i pół milimetra ekwiwalentny do osiemdziesięciu pięciu milimetrów w pełnej klatce jest na pewno moim ulubionym obiektywem. W tym obiektywie dystorsje są prawie na poziomie zero, co pokazuje nam jakość, jak to szkło jest zbudowane. Dla mnie osobiście nie ma wygranego. Dlaczego? Bo to zależy od Was, co Wy chcecie zrobić i pokazać. Dla mnie wszystkie trzy obiektywy mają jak najbardziej najlepsze cechy. Fajnie, że wpadliście, mam nadzieję, że się podobało. My się widzimy w czwartek. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i oczywiście komentowania na dole. Do zobaczenia. Matylda, dziękuję serdecznie.
Dziękuję.